Niepokoi mnie potęga sojuszu Dolana Gamesa. Jest szansa, że wkrótce mnie zaatakuje, a ja nie jestem wystarczająco mocny, żeby się obronić. Chyba będę musiał założyć sojusz. Witam Imperium Hiszpańskie, mam do ciebie pytanie. Witam Imperium Rzymskie i jakie to pytanie? Chcesz dołączyć do mojego sojuszu? Chcę dołączyć, może zaprosisz do tego sojuszu Jugosławię i Imperium Osmańskie? Zaproszę ich i jakby co to pierwszym celem naszego sojuszu będzie sojusz Dolana Gamesa. Witam Jugosławio, chcesz dołączyć do mojego sojuszu? A jak chcesz to zapytaj Imperium Osmańskie, czy też chce dołączyć. Chcę dołączyć i jakby co to już lecę o to zapytać Imperium Osmańskie. Imperium Osmańskie, chcesz dołączyć do sojuszu, w którym jestem ja, Imperium Rzymskie i Imperium Hiszpańskie? Dobra, chcę być w tym sojuszu, tylko daj mi się najpierw powiększyć. Imperium Hiszpańskie, może zwiększysz swoje tereny i siłę? Wiesz, będziemy walczyć z dobrym przeciwnikiem, to jest dobry pomysł, przy okazji odzyskam swoje kolonie. Kurde, Wielka Brytania wzięła te tereny, które chcę odzyskać. W sumie nie chcę ich teraz odzyskiwać. Mam zwiększyć swoją siłę, a nie zmniejszyć. A co się tam na dole dzieje?
Proszę, oszczędź nas.
Proszę, zostaw mnie, nic innego nie możesz zrobić.
Brazylio i Argentyno, dobijcie go.
Dzięki za pomoc Imperium Hiszpańskie.
Cóż, nie musiałem tego robić, ale coś mi w głowie podpowiadało, żebym to zrobił.